Idzie maluszka Fiat sto dwadzieścia sześć P. Polonez pomarańczowy, to na Halloween! <laughs> Ferrari, ja to normalnie tego Volvo, to nie wiedziałem, że Volvo ma jelenia.
Panie Dawidzie, zapraszamy tutaj do nas. Mieliśmy y, chociaż takie małe podziękowanie.
Zapłonie tu klinię sam z uśmiechem, z dźwiękiem na plecach. Z kluczem, że on niby taki ciężki, a wcale nie jest taki ciężki. O, o, mogę sobie nim wywijać nawet lewą ręką, która jest słabsza. O, mogę tak nieść. Taniec you can dance'a z nim robię. <laughs>
Że pozytywne treści, odmiana internetu, promocja wartości.
Internet to lustro, czas je oczyścić, pokazać, że można być lepszym i błyszczeć.
No i witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy zlot samochodów zabytkowych. Zobaczcie, te piękne maluchy, polonezy. A ja, a ja również tu uczestniczę, właśnie się rozkładam. J B L-ek już jest, no nie? Lecimy, ja tu będę animację robił, jak to ja, animator, no nie? Tu właśnie się rozkładam, działam, proszę Państwa. O, tu jest mój stoliczek D J-ski, który już pewno gdzieś tam widzieliście, no nie? No i tak ogólnie właśnie ro rozpoczynamy, no nie, także widzicie, mówiłem ostatnio, że odcinek niespodzianka i to właśnie on. I kochani, zapraszam do oglądania, bo wiele fajnego was czeka, mnóstwo rozrywki, no i co będzie dalej, nie zanudzam, po prostu patrzcie, oglądajcie, no to lecimy! Ja tutaj rozkładam, tutaj J B L robi robotę.
I wszyscy! I ręce do góry!
No słuchajcie, jest już po animacjach, ale ja jeszcze się bawię, bańkuję, bańkuję. O. Patrzcie, demonstruję wam swoją maszynę do baniek. Patrzcie, co tu się dzieje. O, zdjęcia może po... Dzisiaj przy...
Uwaga!
A ten chuj się rozładowuje. No i kochani, są tu zabytkowe samochody. Właśnie tutaj widzicie maluszka Fiat sto dwadzieścia sześć P. Rok produkcji tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci. Pierwszy egzemplarz, tu właśnie jest jeden z nich. Zobaczymy, co tu mamy dalej, kochani. Żuczek również jest. A tu jest Mercedes, niemiecki Mercedes. <laughs> Co tu się dzieje? Mamy Opel, ale to jest Opel Astra. To jest no, to już jest trochę nowoczesne. To jest gdzieś z rok dwa tysiące dwa może, ale ma złote kołpaki. Zobaczcie na złoto, no proszę państwa. A tu patrzcie, Polonez czerwony, to moje kolory animatorskie, pasuje do niego? Dajcie znać w komentarzu.
No, a tutaj zobaczymy, co tu mamy. To też jakiś Opel, ale wygląda jak jakiś amerykański ogólnie. Polonez pomarańczowy, to na Halloween! <laughs> A tutaj mamy Fiata czerwonego, no znowu animatorski. A ciekawe, czy są żółte. O, zobaczymy, jak to tu wygląda. A jaką on ma gałkę z biegów, jakąś taką... A co, on ma tam Playboya, te, te perfumy? <laughs> No, no co to normalnie. A to co, Fe- Ferrari? Nie, Volvo. A to jest... Właśnie, tutaj, patrz, ja myślałem, że to Ferrari, a to normalnie tego Volvo, to nie wiedziałem, że Volvo ma jelenia. <laughs> Zamiast konia. Tutaj co mamy? O, tu koń chyba jeździ tym samochodem, bo jest podkowa. No i co, tu też Volvo. A tutaj jaki jest? O, to jakaś Magda nim jeździ. <laughs> C M. To renówka. O, tu maluszek, ty jaki wyścigowy, zobacz. Zobaczcie to. Widzieliście kiedyś wyścigowego malucha? No ja nie mogę, to ja jadę nim na rajd. O, a tu patrzcie, jaka karetka normalnie. Normalnie karetka Polonez. A to wiecie, skąd mi się ona kojarzy? Bo kiedyś jak byłem mały, grałem jakąś w grę. Już nie pamiętam, może Road to Fame się nazywało? No nie, nie, nie pamiętam, bo to ja miałem jak siedem lat miałem. No patrzcie, jaka karetka normalnie. Można się tego... A zobaczymy, a tu, a tu patrzcie, no chodźcie, zobaczymy. O, łazik jest, o, zobaczcie, jaki łazik. A tu mini łazik! No ja nie mogę! A czemu on przykryty? No ale golf, golf dwójka albo trójka, dwójka chyba. Ale no to przecież tego, to nie jest takie zabytkowe. A tu jaki tego normalnie jest pick-up! Jakiś obniżony pick-up, ale pick-up! <laughs> No co to, tu normalnie. No ja nie mogę. A ja jestem większy od niego. Zobaczymy, co tu dalej mamy. O, Trabant, Trampek! Zobaczcie, jakie to kiedyś były samochody. No proszę państwa. U, ale mało miejsca trochę. O, tu kolejne maluszki. O, i czerwony maluszek, widzicie? Znowu animacyjny. Zobaczymy, czy czysty.
Panie Dawidzie, zapraszamy tutaj do nas.
Wyczyścił. O, zapraszają mnie, no to idziemy zobaczyć, o co tam chodzi. Tu, to, to nagrywaj, kamerzysta cały czas. Tu mamy polonezik, tu mamy Fiata. Tu jaka Skoda pomarańczowa. No i B M K, no to nowoczesna, proszę państwa. Zobaczymy, o co tam chodzi. No, tu organizują. Citroen maluszek, kolejny Fiator. Popatrzmy sobie.
Ale chcieliśmy y, chociaż takie małe podziękowanie. Y, także dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Także
Dziękuję bardzo.
O, a tu dostałem normalnie podziękowanie za to, że animator Dawid przyjechał na zlot! Wow, co tu się dzieje? <laughs> Proszę Państwa. A tu zobaczcie ciekawostkę w maluszku. Stare P R L-owskie banknoty. Dobra, to na razie. Ale znaleźliśmy tu jakiś garaż.
Tak, nie rozjeżdżajmy się jeszcze.
Trump!
Przełóżmy spokojnie na chwilkę.
No, prezydent Ameryki tutaj jest.
Bo mamy jeszcze konkurencję do, do robienia, a oprócz tego mamy nagrodę do rozdania.
Słuchajcie, mam tu samochód na to. Kurczę, ale to trzeba zrobić. Dobra, tu zrobimy tak, tu dolejemy oleju. A gdzie ma akumulator? Nie ma akumulatora. A no, to może jest elektryczny, ma pod spodem. <laughs> Nie, żartuję. Patrzcie, zrobimy mu autograf. Tak jak robią z Kolimowi.
Yeah! Bują na zlot, Dawid na starcie. Kamera w ręce, styl w pełnym karnecie. Głośnik gra, ja lecę z przekazem, bo tu klasyki, nie żadnym obrazem. Polonez błyszczy, maluch podskakuje. Każdy z tych wozów historię rysuje. Nie ma tu fejku, tu żyje legenda. P R L w powietrzu, styl się nie przegina. To nie auta, to maszyny z duszą. To dziś jeżdżą, mimo lat i kruszą. Blachy szumią, jakby czas się cofnął. Tu każda fura jakby z bajki dotknął. Zabytkowy vibe, klasyczny szał, bo kiedyś się robiło, nie psuło się wcale. Nie ma tu plastiku, nie ma ściemy. Tu jest starcham, to konkretnie memy. Maluch mruczy, jakby był wczoraj z fabryki, a Poldek to król, bez żadnej paniki. Ludzie się zjeżdżają, fani motoryzacji. Każdy z nich tu sercem, bez kalkulacji. A ja nagrywam, lecę w ten vibe. YouTube zapłonie, tu klimat jest high. To nie auta, to maszyny z duszą. To dziś jeżdżą, mimo lat nie kruszą. Blachy szumią, jakby czas się cofnął. Tu każda fura jakby z bajki dotknął.
O, stary.
Zabytkowy vibe, klasyczny szał, bo kiedyś się robiło, nie psuło się wcale. Nie ma tu grafiki, to już znacie. Fura za furą, jak w starej chacie. P R L nie umarł, tu ciągle gra, bo w tych maszynach historia trwa. Wjeżdżam z uśmiechem, z dźwiękiem na plecach. Zlot zabytkowy, widzimy się w seansach. Filmik gotowy, emocje na maksa. To nie Tesla, to legenda klasa. To nie auta, to maszyny z duszą. To dziś jeżdżą, mimo lat nie kruszą. Blachy szumią, jakby czas się cofnął, bo każda fura jakby z bajki dotknął. Zabytkowy Vibe, klasyczny szał, bo kiedyś się robiło, nie psuło się wcale.
Stop. To ogólnie był taki konkurs z kluczem, że on niby taki ciężki, a wcale nie jest taki ciężki. O, o, mogę sobie nim wywijać nawet lewą ręką, która jest słabsza. O, mogę tak, nie? Tak, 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 o, ja tu normalnie taniec you can dance'a z nim robię. <laughs> Co tu się dzieje? No lekki. Odkręcić? No bo idę odkręcić. I kochani, dziękuję wam za obejrzenie odcinka, a chciałbym wam pokazać jeszcze jeden samochód, najbardziej błyszczący, ekskluzywny. Patrzcie, patrzcie, zobaczcie, słynny samochód animatora, tak, też tu jest na wystawie, blacha najlepsza, niezniszczalny, najszybszy, no, nowoczesny tutaj. Także kochani, dziękuję wam za oglądanie, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i no i co kochani, widzimy się w następnym odcinku, no to do zobaczonka! Będzie ciśnienie, tak. Ostry trening, jest pompa! Jaką ja nabrałem siłę.